Partia świeżych czarnych jajek. A tej kury nie będziemy potrzebować. A ja będę potrzebować. Jest taka słodka. Enid, masz zbyt miękkie serce. Potrzebuję kilku czarnych jajek. Rączka pomocy. Dzięki.
Aha.
Świetny gadżet, żeby rozbić jajko i się nie pobrudzić. Idealnie. Wlewamy wszystko do miski. Kilka jajek, wsypujemy mąkę, wystarczy. Teraz dodajemy trochę czarnego, jak moja dusza węgla. Teraz mielimy go w moździerzu i wrzucamy do naszej masy. Powinno powstać niesamowite czarne ciasto. Mikser?
No.
Hmm, nie potrzebuję go. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Ugniataj moje ciasto. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Idealne. Przykrywamy folią spożywczą i dajemy mu czas na wyrośnięcie. Czekamy.
Okay.
Enid, przestań się wygłupiać, zacznij gotować. Dobra, dobra. Hmm. Mam tu swój własny słodki świat pod stołem. Zdecydowanie będę potrzebować tych małych pianek, czekoladek i koszyka żelków. Trzeba też pamiętać o tych warkoczach z marshmallow. No i oczywiście o Skittlesach. Wednesday, spójrz na moje kolorowe składniki. Co? Znalazłaś to wszystko pod stołem? Może ja też coś mam? Hmm, pusto.
Okay.
Dziwne. Enid, co zamierzasz z tym wszystkim zrobić? Ej, jeszcze nie wymyśliłam. Ojej, jak głośno! Wyłącz to! Hurra, moje ciasto jest gotowe. Teraz je porządnie rozwałkujemy. Ojej, Wednesday, przygniotłaś rączkę! Wednesday! Musi bardzo cierpieć. Przestań! Co ty mamroczysz pod nosem? Prawie rozwałkowałam ciasto. Zacznij robić swoje. Czego chcesz, co? Rączka? Pod ciastem? Znowu się wygłupiałeś i tak to się kończy. Muszę rozprostować ręce, zanim zacznę lepić brzegi mojej przerażającej pizzy. Super. Co ty na to? Wow, ja też mam pomysł.
Okay.
Rozpuszczę wszystkie żelki, jakie mam. To będzie świetna baza do mojej słodkiej pizzy. Wlewamy do foremki i robimy boki z pianek. Właśnie tak. Podstawy gotowe. Idziemy dalej. Teraz będę potrzebować czekolady. Ale co mam z nimi zrobić? Wiem! Cześć! Dam ci czekoladkę, a ty dasz mi swój popyt. Na jeden, dwa, trzy. Świetnie, dzięki! Hurra, mam popyt! Wpadłam na doskonały pomysł. Rozpuszczę moją tęczową czekoladę we wrzącej wodzie. To szybkie i łatwe. Gotowe! Czekolada jest całkowicie roztopiona. Odcinamy końcówkę i wlewamy czekoladę w odpowiednim kolorze do każdego paska popyt.
Super! Jaka pyszna czekolada. A teraz czekamy.
Hey! What?
Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Dodatkami do mojej pizzy będą kiełbasa, bekon i sos pomidorowy. Zrobimy wszystko w moim mrocznym stylu.
Aha. Okay.
Zwykłe kiełbaski wyglądają zbyt dobrze. Nikt nie wie, że to tak naprawdę odcięte palce moich wrogów. Podobne? Enid, co o tym myślisz? O matko! Aj, czemu tak głośno? Czekolada zastygła, teraz można wyjąć czekoladowe tęczowe paski z popyt. Idealnie! Składamy pizzę. Zaczynam od rozsmarowania krwawego sosu pomidorowego na całej mojej czarnej pizzy. Jeśli uda mi się otworzyć ten okropny słoik.
Okay.
Rączka, pomożesz? Dzięki, gadżety kuchenne zawsze przydają się w walce ze złośliwymi słoikami. Wylewamy wszystko na pizzę i rozsmarowujemy. A teraz dodam troszkę mięsa. Świeże mięso mielone. Ulepię z niego kształt głowy. Podobna? No ta twarz naprawdę pasuje do mojej pizzy. Teraz muszę tylko dodać jej skórę. Świeży boczek mi w tym pomoże. Idealnie przerażające. Teraz to troszkę podpieczemy. Gotowe. Dodam jeszcze żelkowe oczy. I ostre jak brzytwa zęby. I jeszcze troszkę oczu. Oczu nigdy za wiele. Enid, już się boisz? Świetnie. Dokładnie o taką reakcję mi chodziło. To okropne, Wednesday. Jak możesz to jeść? Dobra, wracamy do mojej tęczowo-słodkiej pizzy. Rozłożyłam czekoladowe paski popyt. Teraz jedna strona jest wypełniona skittlesami, a druga mini piankami. Mmm, jaka kolorowa i ładna. Idealna, prawda?
Hey!
Dobra robota, Wednesday. Co zamierzacie dalej zrobić? Wow, dzwonicie po znajomych? Super, zorganizujmy imprezę. Wszyscy będą zachwyceni pizzą. No i jak, smakuje? Jest świetna, prawda? Spróbujmy. Czyja pizza będzie smakować lepiej? Wednesday czy Enid? Czyjej pizzy chciałbyś spróbować? Napisz w komentarzach. Całkiem smaczna. Odlot! Co za uczta!
Mm.
Mmm, pyszności!
E, może się zamienimy? Ekstra.
Cool!
Spróbuję. Wednesday, twoja pizza jest bombowa. Bardzo smaczna, mimo że ze strachem się ją je. Może też się zamienimy. Twoja pizza wygląda dziwnie. Enid, od twojej pizzy bolą mnie oczy. Ale jest naprawdę dobra. Nie mogę przestać. Chcę jeść i jeść.
Hey!
Wszyscy są najedzeni? To może zatańczymy. Powtarzajcie za mną. Ach, jak zwykle wszystko zepsuliście. Następnym razem poćwiczcie w domu. To była świetna zabawa. Chciałabym, żebyśmy mogli spotykać się tak częściej. Dziewczyny, co robiłyście przez całą noc? Co to za koszmar w kuchni? Urządzacie imprezę i mnie nie zaprosiłyście? Posprzątajcie to szybko. Umyjcie wszystko dokładnie, żeby wszystko lśniło.
Hey!
No brawo, moje drogie. Norożcem. Stop! Czy to na serio? Suzy, gdzie jesteś? Mam nadzieję, że nic nie odciągnie mi od malowania. Co? Suzy, szybko patrz! Znalazłem jeszcze jednego TikToka.
Okay.
To najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Powtórzmy to! Pewnie chcesz ode mnie farb. No dobra, czego się nie robi dla nauki. Jesteś gotowy? Najpierw musisz wlać mleko do swojego talerza.
No!
Ej, nie możesz go wypić. W przeciwnym razie nie wystarczy do eksperymentu.
Yes!
Suzy, gotowe. Teraz twoja kolej. Musisz kapnąć farby prosto do mleka. Ale na pewno nie dasz rady tego zrobić beze mnie. Te farby muszą być otwierane silną męską ręką. Daj mi to, pomogę ci. Co w ogóle je zamykał? Teraz wszystkie są na mnie. Daj mi to, to ja będę je kapała do mleka. Inaczej wszystko rozlejesz. A żeby eksperyment się udał, potrzebna jest też kropelka płynu do naczyń. Wow, nie wiedziałem, że można zrobić coś tak pięknego w domu. To genialne!
Cool! Hey!
Suzy! Ojej, gdzie z tą konewką? Mogę rosnąć bez wody. Spójrz, mam dla ciebie kolejny eksperyment. Tym razem z kwiatkiem. Fajny! Mam tu akurat kilka białych róż. Mam nadzieję, że nadadzą się do eksperymentu. Zobacz, ile mamy świeżych i słodkich owoców.
Yahoo!
Najwyższy czas zrobić z nich naturalny sok. Najbardziej lubię truskawki. Niech sok też będzie truskawkowy. Dlaczego na tym poprzestać? Niech sok będzie wielosmakowy. Gotowe! Suzy, możesz wybrać kolor, który najbardziej ci się podoba. Wybór jest zbyt trudny. Wypróbujmy wszystkie kolory. Dobra, pozostało nam tylko czekać. Ten czas można spędzić grając w najfajniejsze gry. O, Suzy, patrz! To działa! Na serio! Szczerze mówiąc, do ostatniej chwili nie sądziłam, że to zadziała. Alex zatrzymuje wszystkie kwiatki.
Ej, Suzy, Suzy! Znowu mnie nie słyszy przez swoje słuchawki. Będę musiał jakoś zwrócić jej uwagę w inny sposób. No albo po prostu dotknę jej ramienia. Suzy, to ja! Tym razem przyniosłem prawdziwy przepis. Chodźmy zrobić to coś pysznego, proszę! No, w sumie kuszące. Dobra, Alex, jestem nawet gotowa oderwać się dla ciebie od muzyki. Chodźmy gotować. Mam skittlesy. Najpierw musimy je poukładać według kolorów. A potem można wsypać cukierki do butelki. Nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z syropem kukurydzianym. Całkiem ładnie pachnie. Zobaczymy, jak się sprawdzi w tym challenge'u. Nasze cukierki będą gotowe, jeśli potrzymamy je w lodówce. A teraz czekamy. Ojej, co się stało z cukierkami? Wyglądają, jakby się powiększyły, to dziwne. Alex, mm, oto nasz smakołyk. Czas na degustację. Ty pierwszy. Z przyjemnością. Smakołyki zrobione z tak pysznych składników po prostu nie mogą być obrzydliwe. Pyszne, spróbuj szybko. No rzeczywiście bardzo dobre. Alex, nie przeszkadzaj mi. Nie widzisz, że jestem zajęta? Uwierz mi, mam coś o wiele bardziej interesującego. Wiesz, że w domu można zrobić taki improwizowany wulkan? Mówiłam ci, że jestem zajęta. Będę wolna, jak cukierek trafi do szklanki. Namówiłeś mnie.
Okay.
Najwyższy czas zacząć. Użyjemy oleju kokosowego. To będzie podstawa przyszłego wulkanu. Ale śmiesznie wyglądam w tej szklance. Kontynuujemy. Teraz dodam troszeczkę barwnika. Zmieni wulkan w coś kolorowego i niezapomnianego. Suzy! Szafka się otworzyła! Czy tam jest jakiś duch? No nie zupełnie. W środku apteczki jest coś, czego bardzo potrzebujemy. Mianowicie aspiryna.
Okay.
Wulkan będzie gotowy, gdy wrzucę jedną tabletkę do tej szklanki. Pięknie, udało ci się! Ciekawe, co się stanie, jeśli włożę do środka palec. Porażka. Jaka jestem piękna! Ups. Suzy, sorry, że cię przestraszyłem. Mam kolejny fajny eksperyment. Sprawdźmy, czy uda nam się zrobić taką tęczę z cukierków Skittles. No tym razem naprawdę mnie zaintrygowałeś. W końcu mnie ciekawi, co nam z tego wyjdzie. Zacznijmy od Skittlesów. Nie potrzeba ich dużo. Układamy cukierki w kształcie pierścienia.
I've got it!
Jednego wezmę. Ej, nie ma mowy, to dla doświadczenia. Mogłaś to powiedzieć. Teraz mnie boli ręka. Przynajmniej się napiję. Nie teraz! Tą wodą zalejemy cukierki.
Wow! Udało się! Jest pięknie! No w końcu mogę zjeść coś pysznego. Dobrze, że wziąłem ze sobą słomkę. Swoją drogą to jest bardzo smaczne. Szkoda, że nie widzisz swoich zębów. Suzy, znowu tu jestem i znowu z eksperymentem. Nie przeszkadzaj mi. Nie widzisz, że próbuję trafić w dziesiątkę? To ważne, spójrz na to proszę. Nie chcesz spróbować eksperymentu z balonem? To takie ciekawe. Zobacz. No dobra, w porządku. Namówisz każdego. Chodź za mną. Mamy już naczynia do tego doświadczenia. Suzy, to prezent dla ciebie.
Awesome!
Proszę.
Thank you very much.
A, a psik! Mam alergię na takie kwiaty. Proponuję przejść od razu do eksperymentu. Najpierw musimy napełnić nasz pojemnik octem. Mam go mnóstwo. Gotowe! Oj, ocet tak śmierdzi, ale to nie powód, żeby przestać. Zgoda. Mamy pozostałe elementy eksperymentu. Musimy tylko wziąć balon. Można go od razu założyć na końcówkę lejka. Do środka należy wsypać sodę oczyszczoną. W ten sposób cała soda znajdzie się w balonie. No i zaczyna się zabawa. Umieszczamy balon na szyjce butelki z octem. Następnie należy powoli wsypać całą sodę oczyszczoną do octu. Coś tu się dzieje! Ale super! O, nigdy wcześniej tego nie widziałem. Muszę natychmiast iść do Suzy. Ale po co iść? Mogę pojechać. Aj! Warto nauczyć się jeździć na deskorolce. Inaczej przez przypadek rozbiję sobie głowę. Suzy, mam propozycję. Oderwij się od swojego tortu. Spójrz, co znalazłem na TikToku. Możemy sami spersonalizować deskorolkę. Czy ty w ogóle masz deskorolkę?
Please, come on!
No pewnie, że mam. Ale jej nie oddam. Podoba mi się taka, jaka jest. A jeśli dam ci ciastko? Nie, nie sprzedam się tak łatwo. No dobra. W takim razie nie będziemy personalizować deskorolki. Może ozdobimy tego nudnego, szarego MacBooka. Świetny pomysł! Zróbmy to! Najpierw użyję trochę farby w sprayu. Fu, jak śmierdzi! Bo trzeba być lepiej przygotowanym. Tak jak ja. Mam maskę i gogle. Pomalujmy lalkę. Stój! Potrzebuję zielonej farby do laptopa, jeszcze nie skończyłam.
No i proszę, prawie gotowe. Alex, co za wyczucie czasu. Akurat potrzebuję trochę bitej śmietany. Zamierzam narysować nią uśmiechniętą buźkę, a całość musi być pokryta czarną farbą na wierzchu. No i czas spłukać jej nadmiar. Zostaw te kwiaty w spokoju. Ciekawe, czy udało mi się udekorować MacBooka. Tadam! Tylko spójrz, nikt inny na świecie na pewno takiego nie ma. No, takiego na bank nikt nie ma. Jakie to interesujące! Oj, moje biedne zęby! Kurczę, skończył się popcorn, zostały tylko ziarenka. Co z tego? To znaczy, że możemy zrobić własny popcorn. Jeszcze smaczniejszy niż ten, który miałaś. Zaczynamy! Alex, najpierw muszę zdjąć z ciebie tę patelnię. A teraz trzeba wrzucić do niej wszyściutkie ziarenka. O tak. A ja będę odpowiedzialny za cukierki. Dzięki nim nasz popcorn będzie kolorowy i słodki. Myślę, że damy radę. Nie bez powodu tak bardzo się staramy. Przekonajmy się. Sprawdźmy to. Udało się! Czas na degustację. Mmm, pyszności! Najlepszy popcorn, jaki kiedykolwiek jadłam. Niewiarygodnie pyszny.